A tu Wam jeszcze opowiem o maści przeciwbólowej, którą robię. Tą partię zrobiłam na smalcu gęsim, bo on sam w sobie ma też właściwości lecznicze, ale wiem, że nie wszystkim ten smalec gęsi pasuje, bo to jednak jest dość tłusta forma i tam trochę tłuści ubrania i tak dalej. Więc myślę, że kolejne partie będą na maśle shea, bo ono też fajnie działa na skórę, a lepiej się wchłania i to nie jest taki tłuszcz. Tłuszcz, tłuszcz, wiecie. To jest maść, którą nazwałam maścią przeciwbólową i ona ma tak, ma żywokost, korzeń żywokostu, ma liść laurowy, to jak wiecie nastawy, goździki też działają przeciwzapalnie, przeciwbólowo, antyseptycznie i jest imbir. Imbir działa też przeciwzapalnie i rozgrzewająco i przeciwbólowo. I jest też dodatek D M S O, żeby to wszystko głębiej wnikało. Także skład i działanie jest naprawdę tak dobrane, żeby ta maść działała. Oczywiście wiadomo, trzeba smarować kilka razy dziennie, ale jest to tak wydajne, że naprawdę starcza na długo. Zrobiłam ją właśnie, żeby ten skład był bogatszy, lepszy i działał ze sobą w synergii, czyli potęgował swoje działanie. Ona ma taką konsystencję leistą. Zależy od temperatury, prawda? No jak to smalec gęsi, wiecie. W takiej temperaturze pokojowej będzie płynny, dacie do lodówki, to będzie w takiej formie stałej. Także no, najlepiej przechowywać w jakimś chłodniejszym miejscu, tak? Ale w sumie nic się nie stanie takiego, jak będzie też stało w temperaturze pokojowej, czy gdzieś tam na oknie, na parapecie teraz w zimie. Fajnie się dozuje właśnie, jeśli jest w lodówce, bo daje się troszeczkę na dosłownie palec i ona się już pod wpływem temperatury ciała, ciepłoty ciała już się staje taka płynna i gotowa do smarowania, także nie trzeba czekać ani nic. I można się już od razu smarować, czy właśnie plecy, czy kolana, czy jakieś bolące barki i tak dalej. Wiem, że ludzie sobie właśnie chwalą, ja też sama ich używam i tak właśnie te receptury dobieram, żeby były to rzeczy coraz lepsze, staram się je udoskonalać. Słuchać też Was, co mówicie, co Wam się bardziej sprawdza, co mniej.
Także no myślę, że warto. Tutaj jest pojemność dwieście mililitrów w tych słoiczkach. Jak ktoś chce, mogę zrobić mniejszą, odlać do pięćdziesięciu mililitrów do pudełeczka na spróbowanie, ale z doświadczenia wiem, że ludzie chcą właśnie większe, dlatego że się to i tak zużywa, czy używacie gdzieś tam wśród domowników kilka osób, <clears throat> także jest to bardziej opłacalne i ekonomiczne. Także zapraszam Was do zakupu. Jeśli chcecie spróbować, można do mnie pisać na Facebooku, e, można pisać mailowo, es em esem, e, na stronie, która będzie też już niebawem. E, będzie się wygodnie robiło zakupy. Wszystko będzie opisane, czytelnie, ceny, pojemności i tak dalej. Nie trzeba będzie pisać, pytać. Wygodnie będziecie sobie zamawiali to, co Was tam interesuje. Jeśli macie jeszcze jakieś sugestie, pytania lub pomysły na inne jakieś preparaty, ja chętnie takich Waszych pomysłów też słucham i jeśli się da, jeśli jestem w stanie, to wcielam w życie. Także na dzisiaj to tyle o maści przeciwbólowej. A jeśli macie jakieś bóle przewlekłe, z jakimiś problemami się borykacie, to warto, żeby temat zgłębić, czyli jakby dojść do przyczyny, tak? Bo smarowanie smarowaniem, ale yy, najważniejsza jest jakby diagnoza, tak? Czyli żeby dociec do tego, czemu na przykład te stawy bolą, czy mięśnie bolą, czy, czy coś tam boli, co tam jest, tak? Więc badać się trzeba, diagnozować się trzeba, no a później działać, żeby to wszystko jakoś ku dobremu popchnąć. Pozdrawiam Was serdecznie, jesiennie i do następnego.